Dzień dobry, szanowni państwo. Spotykamy się tutaj na placu Jana Pawła drugiego w Wadowicach, inaugurując akcję Pilnuję Wyborów kropka p l. W państwie demokratycznym zawsze wybory to jest najważniejszy dzień w danej historii, w danej kadencji, bo z jednej strony mamy okazję do rozliczenia istniejącej władzy, ale z drugiej strony też decydujemy o tym, komu powierzymy pełnienie władzy przez kolejne lata. Ale żeby wybory były uczciwe, muszą spełniać szereg kategorii. Powinny być transparentne, z równym dostępem do mediów. Wiemy, że od kilku lat w Polsce wyborów równych już nie mamy. Wybory są zdominowane przez jedną siłę polityczną, która nie ma absolutnie żadnych hamulców. Wykorzystuje władzę do tego, aby podporządkować sobie w stu procentach państwo, aby podporządkować sobie telewizję publiczną, żeby podporządkować sobie wszystkie organy, które są tylko możliwe do tego. No i oczywiście te przepływy finansowe, które obserwujemy na co dzień, wypływu środków ze spółek Skarbu Państwa na konto rządzącej formacji, pokazują, że ta władza, ta ekipa rządowa nie będzie miała absolutnie żadnych, ale to żadnych hamulców. Dlatego tak ważne jest, abyśmy w ten proces wyborczy zaangażowali maksymalnie wielu naszych mieszkańców, naszych obywateli, po to, aby pomogli nam z jednej strony wygrać te wybory, bo głęboko wierzę w to, że ludzi dobrej woli jest po prostu zdecydowanie więcej, ale przede wszystkim, żeby pomogli nam też przypilnować tych wyborów. Te wybory,
No, panie, coś.
te wybory są naprawdę istotne również z takiego punktu widzenia, że na finale trzeba przypilnować w każdej komisji wyborczej, aby nie sfałszowano procesu liczenia głosów. Dlatego potrzebujemy kilkadziesiąt tysięcy osób do pracy. Zostaw. Zostaw. Do pracy w komisjach wyborczych potrzebujemy kilkadziesiąt tysięcy osób jako mężów zaufania, po to, abyśmy mogli ten proces wyborczy po prostu przypilnować. Jeśli konkurencja będzie widzieć, że jesteśmy doskonale zorganizowani, to na pewno będą mieli o wiele trudniej podejmować jakiekolwiek kroki zmierzające do sfałszowania tych wyborów. Dlatego dzisiaj w powiecie wadowickim inaugurujemy akcję. Zachęcamy wszystkich mieszkańców powiatu wadowickiego do tego, aby przystąpili, zarejestrowali się na stronie przypilnuję wyborów kropka p l, zarejestrowali się do pracy, czy to w charakterze członków komisji obwodowych, czy też mężów zaufania, czy też obserwatorów, bo w tym aspekcie bardzo blisko współpracujemy również z Komitetem Obrony Demokracji, który będzie taką formułę obserwatorów wypełniał i rejestrował. Zachęcamy wszystkich po to, aby zarejestrowali się, a my będziemy mogli z tej bazy w odpowiednim momencie, kiedy przyjdzie czas zgłaszania kandydatów do komisji wyborczej czy do mężów zaufania, po prostu ich zarejestrować.
Szanowni Państwo, przed nami najważniejsze wybory od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wybory, od których będzie zależała przyszłość Polski. Wybory, w których zdecydujemy, w jakim kraju chcemy żyć, mieszkać i pracować. Ostatni marsz czwartego czerwca pokazał, jak wielu Polaków jest zniesmaczonych tym, tym rządem. Ludzie po prostu mają dość PiSu. Ponad sto osób wyjechało z Wadowic do Warszawy, aby protestować przeciwko temu rządowi. W październiku najważniejsze to iść i wybrać dobrą Polskę. Ale trzeba też przypilnować tych wyborów. Dlatego stworzyliśmy platformę pilnuj wy-, pilnuję wyborów kropka p l, na której każda osoba, która chce po-, nam pomóc w pilnowaniu wyborów, może się zgłosić, aby te wybory były przejrzyste, transparentne, uczciwe. Dlatego zachęcam wszystkich mieszkańców naszego powiatu, aby zgłaszali się do pilnowania wyborów.
Jeśli są pytania, to jesteśmy do Państwa dyspozycji.
A w jaki sposób będą pilnowane te wybory? Jak to będzie wyglądało technicznie?
No przede wszystkim kodeks wyborczy bardzo jasno precyzuje, jakie są role i uprawnienia członków komisji. No, członek komisji ma tutaj absolutnie największą władzę i w systemie demokratycznym już od lat w Polsce jest tak, że przywilej zgłaszania kandydatów do prac w obwodowych komisjach wyborczych mają te komitety, które ubiegają się o mandat zaufania. Chodzi po prostu, tak jak mówię, stworzono po to taki system kilkanaście lat temu, aby formacje polityczne na co dzień, na co dzień się wzajemnie pilnowały. Więc to jest pierwszy element. Jeśli będą jakiekolwiek nieprawidłowości, czy przy oddawaniu głosu, przy głosowaniu za kogoś, to oczywiście członek komisji taką, taką e, adnotację musi e, bardzo jednoznacznie e, zapisać w protokole z posiedzenia. Po drugie, e, mężowie zaufania, tutaj też bardzo ważna rola. Mąż zaufania czy dama zaufania może mm, rejestrować przebieg wyborów, może wszelkie nadużycia czy nieprawidłowości w procesie wyborczym rejestrować tak, aby nie dochodziło do tego, żeby głosy były oddawane przez inne osoby. No i wreszcie ten kluczowy element, który został w tej nowej ordynacji wyborczej zmieniony, to jest sposób liczenia głosów. No dzisiaj ten proces będzie bardzo długotrwały, czasochłonny, bo jak wiadomo, przewodniczący komisji musi te wszystkie karty do głosowania przeczytać, pokazać. No i trzeba też patrzeć członkom komisji na ręce, żeby nie dodawali jakichś, zmieniali dodatkowy krzyżyk, unieważnia po prostu głos oddany. Dodatkowa kreska w odpowiednim miejscu również potrafi spowodować, że ten głos będzie nieważny i od tego są mężowie zaufania, żeby tutaj wszelkiego rodzaju nieprawidłowości zarejestrować. Jestem przekonany, że jeśli będziemy mieli obłożone, mówimy tutaj, potrzebujemy rząd wielkości pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy osób. Dzisiaj tych komisji wyborczych jest dwadzieścia sześć tysięcy w skali kraju, natomiast wiemy, że była ordynacja zmieniona, że będą tworzone nowe komisje wyborcze w sołectwach liczących już dwieście osób, więc prawdopodobnie ta liczba komisji będzie wynosić około trzydziestu tysięcy. To pokazuje, że tak naprawdę tylko jako Koalicja Obywatelska potrzebujemy sześćdziesięciu tysięcy osób, które ten proces wyborczy przypilnują. Jeśli będziemy tam, jeśli będziemy patrzyli na ręce, to jestem przekonany, że nie będą mieli odwagi, aby sfałszować te wybory.
Ja mam, no może, ja mam pytanie, czy obawiają się Państwo ingerencji w wybory z kierunku rosyjskiego?
A czy... Tak, to proszę.
Wiemy, że taka sytuacja miała w wielu krajach członkowskich już miejsce. Bardziej tutaj mówimy o sytuacji oddziaływaniu głównie w sieci. Rosjanie są pod tym względem bardzo aktywni. Nie wykluczam, że również byli już aktywni w poprzednich wyborach w naszym, w naszym kraju, więc takie zagrożenie oczywiście istnieje, ale tutaj de facto o tym powinny zabezpieczyć ten, te, tą stronę nieprawidłowości, powinny za, zabezpieczyć służby, e, które są do tego powołane. W Polsce można powiedzieć, że mamy aż nadmiar służb, e, które tymi tematami również e, zagrożeniami w cyberprzestrzeni się mają zajmować i, i tutaj, że tak powiem, tu jest interes wspólny wszystkich formacji politycznych, żeby żadnego oddziaływania, ingerencji z zewnątrz nie było.
A jeżeli już będzie taka ingerencja, to czy macie narzędzia takie, które pozwolą to jakoś zweryfikować?
No, na pewno jest tak, że będziemy obserwowali w mediach społecznościowych, jak rozprowadzane są poszczególne, że tak powiem, akcje promocyjne, bo to jest niezwykle ważny element, który trzeba, trzeba bardzo jasno obserwować. Natomiast, tak jak powiedziałem, za, za bezpieczeństwo państwa odpowiadają polskie ministerstwa i polskie służby. I to jest ich odpowiedzialnością, żeby nie dopuścić do tego, żeby była w naszym kraju ingerencja z zewnątrz.
Ale chodzi mi bardziej o taką ingerencję na przykład partii opozycyjnej.
Do, do waszej partii właśnie wybory. Czy posiadacie takie narzędzia, które pozwolą później to zweryfikować, na przykład wyciągnąć konsekwencje wobec osób, które um, fałszują karty wyborcze?
Co do tego, jeśli to zostanie zarejestrowane, naprawdę będziemy prowadzili szkolenia zarówno dla członków komisji wyborczych, jak i mężów zaufania, po to, aby oni byli wyposażoną wiedzę i do, dostaną bardzo precyzyjne, jak gdyby instrukcje, jak trzeba się w danym momencie zachować. No trzeba po prostu wszelkie tego typu sytuacje od razu publikować w sieci, a po drugie precyzyjnie opisywać w protokołach z posiedzenia komisji wyborczych okręgowych obwodowych.
Mhm. Dziękuję bardzo.
To ja, ja mam takie pytanie. Kiedy i gdzie będą odbywały się szkolenia y, wszystkich komisji?
Na parafii.
Przez, przez najbliższe dwa trzy tygodnie kontynuujemy akcję. Dzisiaj mamy osiemnaście i pół tysiąca kandydatów do komisji obwodowych, do mężów zaufania zgłoszonych. Tak jak powiedziałem, potrzebujemy tego co najmniej trzykrotnie więcej. Jak będziemy mieli zgromadzoną bazę, myślę, że to jest gdzieś połowa lipca, wówczas rozpoczną się szkolenia. Będziemy też mieli swój system informatyczny, do którego będą wprowadzane wyniki głosowania z poszczególnych obwodowych komisji. Nie chcemy czekać dwudziestu czterech godzin na ogłoszenie wyników, tylko chcemy dysponować również własnymi danymi, chcemy dysponować swoimi kopiami protokołów odpowiednio wcześniej. Będziemy to publikowali na bieżąco.
A które będą ważniejsze wyniki?
Także w przeciwieństwie, w przeciwieństwie mam nadzieję, że się nie rozjadą. Mam w przeciwieństwie do poprzednich wyborów faktycznie członkowie komisji delegowani przez koalicję wyborczą no pójdą do pracy takiej, która również będzie, że tak powiem, miała na celu zwiększenie transparentności całego procesu wyborczego. To jest niezwykle, niezwykle istotne. Oczywiście biorąc pod uwagę ogromną rzeszę kandydatów, których zamierzamy zgłosić do komisji, te szkolenia będą się odbywały w formule online, dlatego, tak jak powiedziałem, bardzo ważne, potrzebne jest, no każdy musi jednak być obez-, oznajomiony, z, przeszkolony, ale też no, no być na bieżąco w kontakcie z, z naszym sztabem.
Przeszkolony.
Tutaj tymi pracami w przypadku Koalicji Obywatelskiej kieruje pan poseł Sławomir Nitras. Współpracujemy, tak jak powiedziałem, z Komitetem Obrony Demokracji, ale za tą część naszych kandydatów przygotowujemy własne szkolenia również dla nich. Także bez wątpienia będą wyposażeni w pełną wiedzę, jaką członek komisji powinien mieć.
Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.